To nie jest tak, że Ukraina jest podzielona. Nie, Ukraina jest jedna, jedna i silna. Ten właśnie, ten duch ich jest niesamowity.
Witam w programie Ten Bryndal. Staram się poruszać problemy, tematy, które nurtują nas wszystkich. Dlatego rozpocząłem cykl rozmów o Ukrainie. Dzisiaj porozmawiam z Justyną Sobolewską, znakomitą krytyczką literacką, dziennikarką związaną z tygodnikiem Polityka. Porozmawiam o literaturze ukraińskiej, o tym, co warto czytać w tej chwili. A towarzyszyć będzie nam muzyka Piotra Domasiewicza, znakomitego trębacza, jednego z najlepszych polskich jazzmenów. To jest muzyka, która idealnie pasuje do lektur, o których będziemy dzisiaj mówić. Przewodnią myślą tego, czego słuchamy, jest takie przesłanie artysty. Słuchanie i brzmienie, patrzenie i widzenie, uczenie się i przetrwanie życie i synchronizacja, uwolnienie, synergia, miłość i strumień. To wszystko odnaleźć możemy w tej muzyce, jak też książkach, o których za chwilę porozmawiam z Justyną Sobolewską. Witam Cię, Justyno. Dla Ciebie to naturalne takie środowisko. Nawet, o, jest Twoja książka.
No bardzo mi miło z tego powodu, naprawdę.
Proszę Państwa, polecamy Miron, Ilja Kornel, opowieść biograficzna o Korneru Filipowiczu.
Uchodźcy też. Był uchodźcą w swoim życiu.
Uchodźcy, tak. Słuchaj, zaprosiłem Cię, ponieważ, jak sama zauważyłaś, na ulicach dominuje język ukraiński. Przyjmujemy Ukraińców do własnych domów, opiekujemy się nimi. Musimy ich poznać, a nie ma lepszego chyba sposobu niż czytanie książek. Literatura pomaga w zrozumieniu ich problemów, w zrozumieniu, jacy są. Ty jesteś specjalistką, pewno znasz osobiście kilku autorów i co byś poleciła i na co byś zwróciła uwagę przy lekturze tych książek?
No to jest tak, że oni mają strasznie bogatą kulturę. Tylko my o tym nie wiemy i świat o tym nie wie, ponieważ myślimy ciągle o kulturze, wielkiej kulturze rosyjskiej.
Tak, on byli przyćmieni, zawsze są.
Absolutnie są przyćmieni, tymczasem naprawdę to jest wielkie bogactwo. I mamy to szczęście, że tuż przed wybuchem wojny w Polsce ukazała się Planeta Piołun Oksany Zabużko, zbiór esejów dokładnie o tym, jaka ta kultura jest bogata.
Właśnie, ona tam pisze, że narzekała, że oni są zawsze w cieniu, zawsze są spychani na drugi plan, a to jest niesprawiedliwe.
Przyznam, pochwalę się, że w jednym z moich programów czytałem fragment tej książki.
No i świetnie.
Akurat w dniu, jak zaczęła się wojna.
Tak.
A pani Oksana akurat była w Polsce w tym.
Tak. I ona dzisiaj jest w Strasburgu i jest taką ambasadorką oczywiście tej kultury wobec Zachodu. My mamy to szczęście, że dla nas jesteśmy bliżej jednak, więc nie tak jak ten Zachód właśnie zachłyśnięty kulturą rosyjską, bo też mamy swoje doświadczenia z Rosjanami, więc
Mhm. Mhm.
rozumiemy ich też w ten sposób, że po prostu ich przyjmujemy teraz.
Mhm.
Ale właśnie w tym czasie wiele osób mówi, że ma kłopot z czytaniem, że trudno się skupić, ale bardzo wiele osób sięga właśnie po książki autorów ukraińskich. Nie tylko jest Oksana Zabużko, jest też autor Serhij Żadan, który, no to jest naprawdę internat. Ta książka, która opowiada o wojnie w Donbasie, to jest po prostu arcydzieło. To jest jedna z najważniejszych książek, jakie wyszły na początku XXI wieku. Taka wielka literatura wojenna, która pokazuje, czym dzisiaj jest wojna.
A to jest charyzmatyczna postać. Z tego co wiem, walczy w tej chwili, tak? Jest tam, czy...
On jest takim opiekunem miasta, bo to jest człowiek organizator, on jest w Charkowie. Zresztą to jest charakterystyczne. Właśnie rosyjscy, to jest po prostu okropne. Ukraińscy tłumacze, pisarze, intelektualiści, ludzie sztuki, oni zostali, bardzo wielu z nich po prostu zostało. Mogli wyjechać, bo oni są też obywatelami świata, ale oni zostali.
Mhm.
Oni zostali tak jak Żadan. Żadan jest ze swoimi ludźmi w Charkowie. To jest miasto bombardowane, to jest miasto, które jest takim ważnym celem. A on organizuje transporty broni. Tego wszystkiego oczywiście nie widać na Facebooku, ale polecam śledzić jego profil. Teraz mamy Google'a, który wszystko tłumaczy, więc widzimy to, co on pisze.
Ale to niesamowita postać w kulturze, ponieważ oprócz tego on, z tego co słyszałem, jest też znany z tego, że jest muzykiem, tak?
On dodaje ducha.
Że ma Żadan i Sabaki, jego zespół rockowy.
Tak, on jest fantastycznym rockmanem. Byłam na kilku jego koncertach i rzeczywiście to jest taka postać, że publiczność zna jego teksty, oni śpiewają razem z nim.
Mhm.
On jest też wybitnym poetą i tutaj właśnie jest zbiór wierszy przełożony przez Bohdana Zadurę, który to jest wybór jego wierszy, ale są tu też wiersze wojenne i to jest niesamowite.
No właśnie, tak.
On potrafi przetwarzać tę rzeczywistość, w której uczestniczy prawie na żywo, właśnie w literaturę. Teraz on się zajmuje po prostu transportem, on się zajmuje, żeby leki dojechały do szpitala, żeby ludzie mieli chleb. To jest jego zadanie i z tego, co widzimy, on po prostu naprawdę podtrzymuje to miasto.
Niesamowite.
Tacy ludzie są potrzebni. Tak jak ich prezydent, który nigdzie nie wyjechał, tylko jest.
Mhm. Nawet ktoś zaproponował, żeby go zgłosić do pokojowej Nagrody Nobla.
Ja muszę powiedzieć, że ja już lobbowałam w Sztokholmie w tej sprawie, dlatego że po przeczytaniu internatu pomyślałam, że to jest naprawdę niezwykle ważne. Czy Od razu w dzisiejszej rzeczywistości myślimy sobie, że ta Nagroda Nobla pomogłaby Ukrainie. Być może właśnie na przykład poprzez broń po prostu, czy sprzęt wojskowy, którego oni potrzebują. A znając Żadana, który też, on otrzymał Nagrodę Angelus i wiem, że ta Nagroda Angelus, środkowoeuropejska Nagroda Angelus, posłużyła na stworzenie Fundacji Pomocy. To jest taki człowiek, no, który działa po prostu dla innych.
Tak, jak podkreśliłaś, to jest o wojnie, bo ta wojna u nich jest cały czas, od 2014 oni są nieustannie w tej wojnie z Rosją. To się też przewija w książkach, które tam się ukazywały. Nawet inni o tym piszą. Chcę tutaj powrócić do książki, którą też polecałaś swojego czasu. To jest słowacki autor, tak? Czy Forro?
Tak. To jest właśnie Donbas. Jest tych książek o wojnie jest wiele, ale trzeba zaznaczyć to, że ta wojna dzisiejsza jest inna. W internacie czytamy o tym, że nie było wiadomo, kto strzela, kto jest kim, że ciągle ten naród był podzielony. Dzisiaj mamy sytuację wielkiej jedności. Tam nie ma już wątpliwości. O tym mówi też Zabużko. To nie jest tak, że Ukraina jest podzielona. Nie, Ukraina jest jedna, jedna i silna. Ten duch ich jest niesamowity. Ja bym jeszcze zwróciła uwagę na jednego autora, którego warto poznać, bo to jest jeden z ich najważniejszych poetów.
Wasyl Sus.
Stus, tak.
O, właśnie.
Wasyl Stus. Myśmy też nie mieli pojęcia, że ktoś taki jest, a to jest taka postać, która właściwie spędziła całe życie w więzieniach i w łagrze i była prześladowana w tych kolejnych czystkach, a to jest naprawdę niezwykle nowoczesny też poeta. W zeszłym roku otrzymaliśmy jego wybór wierszy, to się nazywa Wesoły Cmentarz, w przekładzie Marcina Gaczkowskiego i to jest, no właśnie, takie postacie powinniśmy znać.
On umarł w Łagrze, tak? W 1985 roku, ale to jest poezja ponadczasowa i jakby możemy odnaleźć tego ducha walki, tego ducha ukraińskiego, który daje tym ludziom taką siłę, żeby walczyć o swoją ojczyznę.
Tak. Tak. Tak, a jednocześnie to jest poezja bardzo nowoczesna, właściwie miejscami autoironiczna. Był taki tekst właśnie tłumacza Marcina Gaczkowskiego porównujący Hłaskę i Stusa. Dwie biografie dwóch artystów. Wydaje się, że zupełnie różnych, ale sporo ich łączy. Także ta kultura jest naprawdę niezwykle bogata. Myślę, że wstępem będzie to Zabużko właśnie, kolejne książki o wojnie. Jest też książka o Donbasie pisana przez ukraińskiego autora Rafijenkę. To też jest właśnie historia, powieść o wojnie, która jest powieścią groteskową, czyli właśnie przekształceniem w literaturę.
Aha, czyli z dystansem do wszystkiego.
Tak.
Jest jeszcze Antem Czech, tak? Czy punkt zwrotny? Nie.
Punkt, tak, punkt zwrotny. Także tych autorów jest bardzo wielu i
A ja wspominałem o tym słowackim autorze, tak?
tak.
Który napisał reportaże z Donbasu, tak?
Tak.
To Foro chyba się nazywa.
Foro, tak.
Tak. Także warto czytać, by poznać Naszych przyjaciół, bo możemy tak śmiało mówić, my jesteśmy ich przyjaciółmi, oni naszymi, pomagamy im. Wtedy zrozumiemy lepiej ich i zrozumiemy ich psychikę, naturę i będzie nam się wspólnie lepiej żyło. Polecam, między innymi te książki są do kupienia tu właśnie w antykwarni na ulicy Hożej u Czesława Piecionka. Czytajcie recenzję Justyny, ona zawsze zna to, co trzeba przeczytać. Szczerze powiedziawszy, między nami mówiąc, często piszę na fejsie do Justyny, gdy potrzebuję jakiejś inspiracji co do lektur, możesz coś polecić i wtedy dostaję listę książek, które oczywiście czytam i są zawsze trafione w punkt. Także dziękuję, że przyszłaś, że znalazłaś czas.
Dziękuję, z przyjemnością.
Sława Ukrainie, tak?
Tak, sława Ukrainie.
Dziękuję.